Siema, siema widzowie, ja jestem Szymo.
A ja jestem Lukas. A w dzisiejszym odcinku postanowiliśmy zrobić taki mały przerywnik od budowania i wybierzemy się na wyprawę, ale niedaleko, ale za to niebezpieczną. Co będziemy robić, Szymo?
Idziemy, drodzy widzowie, na taki odcinek, to będzie taki odcinek, gdzie ja czekałem na niego. Po prostu widzowie, idziemy na drugą wyspę, na nieznaną Saharę, tam gdzie nas jeszcze, tam gdzie w ogóle nie mamy nic zbudowane, oprócz pamiętnego wyścigu yy, Pszczoła Challenge.
Tak.
O, także już zachodzi noc. O, jeszcze deszcz pada. O, to będzie...
Mowa o tamtym brzegu rzeki i specjalnie poczekaliśmy do takich, no naprawdę warunków. Patrzcie, jak to wygląda majestatycznie, rozpadało się, jest burza. Wygląda to przerażająco. I my tam właśnie idziemy, Szymo.
To wygląda jak krwawa noc.
Będziemy, będziemy bez spania całą noc na przeciwległym brzegu i zobaczymy, co nas tam czeka. Roz-, zaczęło się naprawdę pięknie. Naprawdę dobrze to wygląda.
Takim błyskawicą się zaczęło.
Tak, takim gromem.
U mnie, u,
Trzęsienie ziemi, a potem n-, napięcie wzrasta. Jak w Woodstockach.
u mnie jeszcze piękniej to wygląda.
Tak, super. Dobra, zobaczmy. Aha, już są pierwsi koledzy. To są twoi koledzy. Idziesz się przywitać, Szymon? <laughs>
O, wy mały zgredek! What are you doing?
Enderman.
Idziemy po perłę.
Jest i Enderman. Już kawałek od domu i już od razu jest jakiś
Ale grzmoty.
panda.
Ej.
A, widziałem ten piorun.
Mogą nas trafić. Burze.
Dobra, mamy już tutaj nieumarłych. Jest. Czekaj, ja biorę te... Biorę pająka. Biorę pająka. A, dostał po dwuoku.
Na, na szczęście mamy...
Dobra, poszedł.
Na szczęście widzowie mamy ostrość pięć. Ja, z, ja postarałem się, żeby nam załatwić na mieczach ostrość pięć.
Tak, Szymon się postarał na ostrość pięć, także po prostu wszystkie potwory padają jak muchy. Nawet muchy padają jak muchy. Może nie ma much, ale padają.
<laughs>
Jakby, jakby były, to by padały, prawda? Okej.
Prawda, Lukas? Nawet z łapki by padały.
Nawet z łapki.
Creeper!
Gdzie? Dobra. Pilnujemy. Na dwunastej. Pająk. Dobra. Mamy, mamy to.
O! Cave'ik! Tu jest, tu jest cave. O, idziemy.
Biera moc i strzał. Raz, dwa, plery. Przód. Poszedł.
Nie mów, że będziemy się chować w tej jaskini, w której jest jeszcze więcej.
Lukas, tu jest żelazo.
Zupełnym przypadkiem znaleźliśmy mnóstwo pewnie żelaza. Ach, pięknie grzmi. To nie, no dobra, mamy niegroźne nietoperze. Co się nie dzieje? Okej, wracam w tamtą stronę.
Pierwszy zombiak.
Jest zombiak jaskiniowy. Jaskiniowy zombiak, ale ostrość pięć robi robotę.
No, na cztery hity. Na dwa hity podaję. Dobra.
Dokładnie.
Wychodzimy, bo to jest noc z potworami, a nie noc.
Właśnie sobie uświadomiłem, że mam pod ręką tylko <laughs> podręczne łóżko, którym komuś walnę. Dobra, nie, zmieniam na miecz.
Na dwunastej pająk! O, widzisz tą wachatę na piętnastej?
Gdzie? A tam. Wataha. Dobra. Idziemy na nich.
Ile ich tu jest? Ile szkieletów?
Sporo! Jest, jest naprawdę dużo.
No. O, creeper, tak, tak.
O, o. O, o. Jest naprawdę sporo. Czekaj.
Nie tym razem, człowiek.
Nie tym razem. Odbijam. O, zaczynają walkę ze sobą. Świetnie. Kibicuję.
Paj!
Ten z prawej czy z lewej? Obstawiaj szybko. Prawa czy lewa?
Z lewej, z lewej, z lewej, z lewej.
Ale nie, nie, nie pomagaj mu.
P M M A!
Jest trzech. <laughs> Kule, świt, kule latają. Dobra, jestem. Trochę im pomogę. Nie. <laughs> Dobra, poszedł. Mój poszedł. <gasps> Przez przypadek rzuciłem miecz. Ale mam zbroję.
Na piętnastej! Zombiak!
Jest zombiak. Bierzemy zombiaka.
Widzowie.
Dobra, jest. Tak. Dobra, idziemy.
O nie, dwa creepery. No wybuchajcie, wybuchajcie. No nie tym razem.
Ja biorę przypadkowego pająka. Jest pająk. Dobra. Kanapka się przyda. Jesteś, tam jesteś. Dobra, idziemy. Nie, ta wataha była całkiem spora, ale teraz już nie jest aż tak źle.
Ale daliśmy radę.
Ale...
Jest! Pająk! I creeper jeszcze.
I creeper. Poszło. O.
Na szczęście ja jak podskoczyłem, to w ostatniej chwili tarczę walnąłem.
Kiedyś może by to robiło na nas wrażenie, ale nie tym razem. Not this time, mister Creeper.
<laughs> Not this time. Pająk!
Ale ten też robi do-, dodatkowe, e, tutaj wrażenie. Dodatkowe
Ta burza, nie deszcz.
ta burza.
O nie, mi się już kończy jedzenie. No to będzie noc bez jedzenia.
Ja mam, ja mam trzydzieści chlebów.
No to mi nie dawaj. Będzie jeszcze bardziej hardkorowo. Ha! Tym bardziej, że są trzy creepery.
To jest trzydzieści moich chlebów. O, jest więcej mobków. Ha! Cios! Jeden, drugi.
Lukas!
Creeper! Patrz.
Tarczę można trzymać.
Będzie wybuchał? Zbierał się, będzie wybuchał. Dobra, poszedł. Masz proch z niego?
Nie mam.
Okej.
Bo został w jaskini. Sześć chlebów mi zostało.
Mi dwadzieścia osiem. Bardziej, a hardkorowo było, jakbym powiedział, że mi zostało osiem albo jeden. Ale no, mam dwadzieścia osiem. Dobra.
Ty, a co jak nam y, zombiaki na przykład pozabijają wszystkich villagerów?
Nic się nie stanie. Znaczy, co tam? Oni po prostu co? Będą się na razie odradzać. Po to zrobiliśmy halę targową, żeby było mniejsze prawdopodobieństwo zabicia, e, bibliotekarzy, e, przez moby. No bo jak jest...
W sumie, w sumie golemy tam są, więc...
Są golemy. Jeszcze myślałem, żeby zrobić na przykład metalowe drzwi. Natomiast na razie niestety nie grzeszymy żelazem, e, więc może nie będziemy tego używać na metalowe drzwi, ale jeżeli byśmy zrobili metalowe drzwi na przełącznik, tak jakby mieliśmy kiedyś na pierwszej bazie, e, no to wtedy mm, villagerzy nie mogą otwierać tego, nie? Więc jest jeszcze mniejsze prawdopodobieństwo, że tam wlezie coś, bo nie otworzą sobie i nie...
Tak. Jest wahata na piętnastej.
Na piętnaście. Jest łatacha. Idę! Aaaa! No, powiem ci, że no, no. <laughs> Całkiem niezła watacha. Ty zginąłeś?
No?
Aaaa! <laughs> Wracamy tam. More violent.
No.
Chyba tam było więcej creeperów niż mi się wydawało, tylko niech jeden, bo...
No, tylko gdzie to jest teraz?
No właśnie, musimy szukać swoich szczątków.
Jest! Mam!
Dawaj mu miecz, albo cokolwiek, nie wiem, moje majtki. Bo ja nie mam nic. Czekaj, jest jakaś książka.
Tu było <laughs> więcej creeperów, zobacz, jaki lej. To było więcej niż jeden creeper. Ja się, ja się rzuciłem po prostu, myślałem, że to jest jeden creeper, a to było więcej. Giń, ty kościata poczwaro.
Jest! Wstaje dzień!
Dobrze.
Mam twoje, y, ten.
Tam mój napierśnik jest? Muszę, muszę pozbierać coś tam, co mam swojego.
Jest mój kilof.
Czy ja mam jakąś tarczę? Mam. O.
Ja mam twoje łóżko.
O, jest małe zombie. Małe, wredne, skaczące zombie. Dobrze, dzięki.
Nie ma, mam trochę twojego chlebka. Masz. A ty daj moje.
I?
A ty daj mój chlebek.
Poczekaj, poczekaj. Tam, bo, bo tam jest moje łóżko.
No ja też jestem.
Czekaj, dam ci trochę chleba. Podzielę na dwa. Masz.
Ten.
<laughs> Tak, mroźny piechur. To są twoje ulub-, ulubione buty.
Gdzie jest mroźny piechur?
Może ja mam mroźnego piechura.
To dawaj mi je.
To są twoje ulubione buty. Znaczy to są moje twoje ulubione buty, bo ja je znalazłem, a ty, a ty je lubisz wykorzystywać tu i ówdzie.
To dawaj mi je.
Dobra, masz, masz piechura, czekaj.
Szkielet!
Kurde, szkielet. Czekaj, jeszcze masz, masz piechura, masz piechura.
A masz tarczę?
I swoją mam, albo twoją. <laughs> Czekaj.
Chyba moją, bo to jest bardziej zużyta.
No to ja już nie wiem. Mam łóżko czyjeś, ale po prostu taki lej to musiał być, nie wiem, ze dwa albo trzy creepery. Myśmy obaj zginęli.
No ty latasz bez połowy seta, chociaż masz w ekwipunku hełm.
Czekaj, mam hełm? Mam. Dobra.
Spodni nie masz.
Gdzieś, gdzieś zostawiłem hajdawery. Czekaj.
Brat nie ma spodni. Mm.
<laughs> No, powiem ci, że było hardkorowo, zwłaszcza końcówka. Początek był przerażający, ale końcówka była hardkorowa, ale przeżyliśmy. Zgadzasz?
Masz... No, to dobrze, że kilo podstawiłeś.
Wiesz co, ja już jestem podejrzliwy bardzo do naszej eskapady. Musimy przynajmniej raz zginąć, albo dwa, albo dziesięć. Więc postanowiłem zostawić nasz, swój kilof, moje podstawowe narzędzie pracy w skrytce. Więc generalnie jeśli chodzi o ten, o ten pojedynek, to tak, nie mam spodni, <laughs> ale mogło być dużo gorzej.
Brat nie ma
Okej, dobra, no to co, za nami noc pełna przygód, wracamy do bazy, co?
Jestem przekonany, że ta eksplozja, która urwała nam wszystkie kończyny, łącznie z głową, to były przynajmniej dwa creepery, jak nie trzy nawet. Ja widziałem jeden. No, ja widziałem jednego, więc się na niego rzuciłem, jak dzika świnia w agreście, ale e, co się stało? O, osadnika grom nie tyka? Czyżby nasz osadnik dostał gromem?
Nie, to dla mnie osiąg... Je, ja dostałem... Ja dostałem chyba ten. Bo tu się zespiły szkielety na y, tych, na koniach szkieletowych.
No to ja jednak stąd się udam w drugą stronę. Czekaj, będę cię obserwował z brzegu. Tylko muszę się trochę najeść. No. Widziałem, że tam się coś działo u ciebie. Pokaż. Szkielety na koniach. O! Czekaj, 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 muszę mieć dobre ujęcie. Kurde, nie rozmontuję tego za szybko. Czekaj, czekaj, kurde, nie. Teraz...
Zginęły. Już zginęły.
A już zginąłeś? Dobra, nie będę. No, chciałem cię ratować, ale zobacz, zrobiliśmy taki wytrzymały murek. A, to dobra. Mogłem tędy przejść.
<laughs>
<laughs> Nie, dobra. Czekaj, zamknę mówienie. Okej. Co, widzowie, było ostro. Jak zwykle.
Poczekaj, Lukas. Lukas, poczekaj. Pow, pow, y, co robi Lukas? Poczekaj, zamknę powie, po, powieje. Pow, jesteśmy na dworze.
<laughs> Ale przestał, <coughs> przestało ciągnąć. Zobacz. <clears throat> Przynajmniej dołem. Dobra, widzowie, yy, bardzo fajny, fajna wyprawa. Powalczyliśmy. Ta eksplozja nas po prostu rozerwała. Jesteśmy bardzo rozerwani, rozrywkowi, więc yy, żegnamy się z wami. To by było w tym odcinku na tyle. W odcinek Potwory dwa. Pozdro!